Ekonomista, doradca finansowy Paweł Majewicz. Dzień dobry, Pawle.
Dzień dobry.
Drodzy Państwo, tak jak powiedzieliśmy przed ułamkiem sekundy, można by długo się rozwodzić nad tą hiperinflacją, ale sięgnęła już, nie, ja nie chcę kłamać, nie 12%?
Dzień dobry.
No, 12,3 dokładnie.
12,3.
12,3, no i po prostu tracimy oszczędności życia. Nie jest wesoło, dużo mówimy o kredytach, ale przecież są też tacy wśród nas, którzy mają jakieś oszczędności. To mogą być niewielkie, średnie, duże.
Nie mają kredytów, ale mają właśnie oszczędności.
I o wszystkie te oszczędności trzeba zadbać. Co robić, w co inwestować? Różne są teorie. Mówi się o nowych rozwiązaniach też proponowanych przez rząd. Jak ratować nasze pieniądze? Pawle.
Przede wszystkim inwestować w siebie. Od tego bym zaczął.
Okej.
Więc jeżeli chcemy gdzieś inwestować jakieś środki, to posłuchajmy nawet gdzieś w internecie, na YouTubie wykładów na temat finansów, na temat inwestowania. Od tego bym zaczął. Czyli inwestycja w siebie, żeby poszerzyć troszkę te swoje horyzonty myślowe.
Zainwestowałem, ale wolę jednak iść do Pawła i zapytać, co mam robić, wiesz, po inwestycji.
Tak, natomiast okej. Inflacja jest na tyle wysoka, 12,3%, że faktycznie trudno znaleźć produkt bezpieczny, na którym dałoby się zrobić więcej aniżeli ten poziom inflacji obecnie.
Nie chcemy zarabiać.
Nie chcemy
Ratujmy.
A
Po
tracić po prostu.
okej.
raz pierwszy tak mówimy, nie?
Tak, ale też chodzi o to, żebyśmy nie stracili obecnych oszczędności. No, najlepiej inwestować w aktywa, które od lat sprawdzają się, na których przynajmniej nie stracimy, a powiedzmy przetrzymamy ten trudny okres obecnego kryzysu.
Proszę, gdzie mogę 12% zarobić?
Jednym z takich rozwiązań jest, to w zależności od tego oczywiście ile mamy pieniędzy, natomiast jeżeli stać nas na kupno nieruchomości, to bardzo dobrą inwestycją jest inwestycja na przykład w zakup działki budowlanej, czy w zakup nieruchomości, mieszkania. Nie musi to być duże mieszkanie.
Wciąż, bo te mieszkania drożeją, to rozumiem, że jest wciąż atrakcyjne.
Tak. Wciąż są atrakcyjne, ale też trzeba patrzeć, w jakiej lokalizacji kupujemy te nieruchomości, bo to jest istotne. Nieruchomość kupiona w dobrej lokalizacji zawsze będzie trzymała cenę. Tak samo ziemia kupiona w dobrej lokalizacji. Ziemi nam niestety nie przybywa, tylko ubywa. Więc mamy w tej chwili taki okres, że jest bardzo duży popyt na przykład na działki budowlane. No, jeśli chodzi o takie tradycyjne inwestowanie, na przykład o inwestowanie w trzymanie pieniędzy w bankach, na lokatach bankowych, to faktycznie te lokaty bankowe są oprocentowane niestety nadal poniżej inflacji.
Ale rosną, tak?
To oprocentowanie nieco rośnie. Banki ostatnio troszkę się ruszyły z tym oprocentowaniem, więc na przykład możemy zainwestować powiedzmy na lokatę 4%, tam do kwoty 200 tysięcy na przykład na pół roku. Ale możemy też kupić obligacje.
No właśnie to jest ten nowy pomysł, tak? Jeśli chodzi o obligacje.
Tak, możemy kupić też obligacje skarbowe. One nadal niestety są też oprocentowane poniżej inflacji, bo teraz rząd zapowiedział, że Że od czerwca będziemy mogli nabywać obligacje skarbowe oprocentowane według zmiennej stopy procentowej, czyli tej głównej stopy procentowej referencyjnej, która obecnie wynosi 5,25%.
Która teraz wynosi? Czyli też banki będą musiały dociągnąć swoje lokaty przynajmniej do tej wysokości.
Tak, no to jest ruch w bardzo dobrym kierunku.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim zmusza banki do podwyższenia oprocentowania lokat.
Tak.
Do tej pory było tak, że te lokaty były <laughs> oprocentowane na góra 1-1,5% i to naprawdę było niewiele, więc taka możliwość nabycia obligacji o zmiennym oprocentowaniu, bo tutaj warto przypomnieć, że to oprocentowanie będzie się zmieniało, jak będzie się zmieniała wartość głównej stopy procentowej. Więc jeżeli ta stopa procentowa wzrośnie z tych 5,25, tak, a mamy teraz tendencję na podwyżkę stóp procentowych, to oprocentowanie tej obligacji też wzrośnie.
To też wzrośnie tutaj oprocentowanie.
A to znaczy, że im więcej wpłacamy, tym jest wyższy procent?
I to jest... Nie.
Nie. Im dłużej, tym wyższy?
Nie.
Im na dłużej?
Procent będzie zależał od wysokości stóp procentowych.
Okej.
Więc jeżeli Rada Polityki Pieniężnej podwyższy stopy procentowe, a są takie zapowiedzi, no, na przykład na ostatniej konferencji prezes Glapiński, prezes NBP-u powiedział, że stopy procentowe raczej będą wzrastały. Znaczy on powiedział, że będą wzrastały, to wtedy mamy wyższe oprocentowanie.
Ale mamy inflację... No tak, mamy 12%, 5,5 to wciąż jeszcze jest spora różnica, już lepiej niż 1%, czyli krok w dobrym kierunku, tak jak powiedziałeś. Jak jeszcze? Niektórzy mówią, że waluta. Kupno różnych walut, zawsze wtedy jest szansa, że któraś z nich się nie osłabi. Mówimy o euro, funcie, dolarze.
Tak, już o walutach dosłownie za moment, tylko dokończę. Jeszcze te obligacje będą na rok albo na 2 lata będą mogły być.
A, przepraszam. Tak. A, czy dziesięcioletnich nie będzie?
Nie będzie, roczne albo dwuletnie i będzie je można nabyć przez internet, na przykład na stronie obligacjeskarbowe.pl, w bankach PKO BP i PKO SA, a jeżeli inne banki będą chciały pośredniczyć w zakupie, to będą miały taką możliwość od 1 czerwca.
Okej, okej. A w bankach innych? W różnych bankach, nie tylko... Będą miały taką możliwość. Okej.
Jeśli chodzi...
Dosyć prosty proces, prawda, nabywania.
Tak, też przez telefon czy przez internet będzie można nabyć i ten rachunek, na którym będziemy trzymali te środki, zakupując te obligacje, on też będzie bezpłatny.
No to ładnie.
Natomiast tak jak tutaj wspomniałeś, jeśli
O walutach. Też można kupić przez telefon.
chodzi o waluty. No, w tej chwili jest sytuacja dosyć taka niepewna z wiadomych przyczyn, wojna, tak, jesteśmy po lockdownie, po pandemii i ta zmienność na walutach jest dosyć duża. Jak patrzę na wykres na przykład dolara czy funta, to faktycznie tam można było w ostatnim miesiącu czy 3 miesiącach zarobić. Nawet blisko tej inflacji, która jest teraz. Natomiast pamiętajmy, że w sytuacji niepewności, w sytuacji no, tak naprawdę z kryzysu bądź zbliżającego się kryzysu, bo nie wiemy, czy ten kryzys pogłębi się, w zależności też przede wszystkim, jak długo będzie ta wojna trwała. Więc to też jest taka dosyć niepewna inwestycja. Ja przede wszystkim zachęcam do tego, żeby
No ale wiesz, jeżeli osłabią się waluty zagraniczne, to też osłabi się złotówka. Nie ma żadnego powodu, żeby osłabł dolar, a złotówka wzrosła.
to osłabić. No jeżeli, no tak, jeżeli...
W przypadku wojny, jeżeli mówimy w tym kontekście, więc to nie jest argument przeciw, tak mi się wydaje.
Tak, więc tutaj pamiętajmy też o tym, żeby nie wrzucać wszystkich jajek do jednego koszyka, także nie ulegajmy jakimś trendom, że gdzieś wyczytaliśmy w internecie, tak, nagle ktoś tam napisał, czy wśród znajomych dowiadujemy się, że inwestycja w dolara, funta, tak, i pakujemy tam 100% swoich oszczędności.
Mhm.
Ja pamiętam, był taki moment, tak, przed poprzednim kryzysem, kiedy fundusze inwestycyjne bardzo rosły, one rosły nawet do 40% można było zarobić i wtedy ludzie, jak te fundusze od 20 do 40% rosły, wtedy dużo gotówki inwestowali i nastąpił krach, po prostu zjazd i wszyscy praktycznie, którzy weszli pod koniec, potracili.
Czyli ostrożnie trzeba.
Więc ewentualnie możemy zakupić te obligacje.
Krach może być w każdej sytuacji. Mhm.
Trzymanie pieniędzy w gotówce też nie jest najlepszym rozwiązaniem.
Nie no, bez sensu.
Natomiast my też inwestujmy pieniądze w te instrumenty, na których się znamy, albo oddajmy fachowcom, którzy mogą to poprowadzić.
Biorąc pod uwagę też to, co się dzieje na rynku kryptowalut, też trzeba uważać.
Tak.
<laughs> To prawda.
Pięknie dziękujemy, Pawełku.
Jeszcze jedna rzecz zdążę powiedzieć.
Tak?
Można inwestować też w produkty z gwarancją tego, że nie stracimy. Na przykład są takie produkty powiązane też z ubezpieczeniami na życie. To już nie są polisolokaty, to już nie jest ten rynek co kiedyś.
Okej.
Możemy zarobić nawet tyle, ile jest inflacja, ale mamy gwarancję, że nie stracimy i dodatkowo jest ubezpieczenie do tego, na przykład na wypadek śmierci.
No to dość atrakcyjna oferta.
Okej, czyli
Bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Czyli są możliwości.
Dobrego dnia życzymy.
Dziękujemy.
Dużo Japonii w naszym programie. Wczoraj była Japonia i teraz też tam się przenosimy.
Dużo, tak.